Nie udało się w 1920 roku, teraz ma się udać. Jestem Polakiem, Piłsudczykiem. Zgodnie z ostatnim rozkazem generała Okulickiego, 44 lata mojego życia stało się walką z komuną, która obecnie się znowu odradza. Przed hordami Lenina Rzeczypospolitej bronili w 1920 roku mój dziad, w 1939 roku mój ojciec i w 1944 roku stryj. Ja sam, będąc wielokrotnie represjonowanym w latach 68-1989, będąc internowanym, skazanym, więzionym, jak mogłem, tak likwidowałem świętości bolszewickie na polskiej ziemi. Między innymi przy wyprowadzeniu Lenina z muzeum w Krakowie, tablicę Lenina z polskich rysów, esbecką tablicę w Jędrzejowie. Równocześnie w czasach PRL-u, jak i później, stawiałem polskie znaki pamięci narodowej, takie jak choćby krzyże pod kopalnią Wujek, czy ofiar komunizmu w Krakowie, czy Krzyż Katyński. Nie mogę uwierzyć, że w czasie, gdy Rosjanie odwracają się od wodza światowej rewolucji, równocześnie na polskiej ziemi znajdują się łajdacy oddający zbrodniarzowi niemal religijną cześć. A polskie służby bezpieczeństwa, obsługując ich, zapewniają im ochronę i spokój. Niejaki Mikołaj Karamzin w 1862 roku dowodził, że Polacy nigdy nie będą braćmi Rosjan. Późniejsze dzieje narodu polskiego z setkami Katyni i Smoleńskiem to tylko potwierdziły. Jestem dumny, że spełniłem obywatelski obowiązek czynu pamięci i tożsamości, aby raz na zawsze uwolnić polską ziemię od komunistycznych śmieci. Moje wnuczki są w ZHR-ze, a nie w Komsomole. A ja jestem członkiem Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność od 80 roku i wszyscy łajdacy popierający partię rosyjską mogą pocałować mnie w dupę. Jacek Smagowicz, członek Komisji Krajowej od 90 roku, a członek związku od 80 roku. Dlaczego przeczytałem Państwu to oświadczenie? Ponieważ w tej chwili toczy się śledztwo w stosunku do moich kolegów, do członków Komisji Krajowej, za to, że odpiłowaliśmy 28 sierpnia w Stoczni Gdańskiej z bramy strajkowej nazwisko Lenina.
Moi koledzy są wzywani, nękani, zgłaszają się, a ja nie wiem na przykład, kto prowadzi śledztwo. I stąd zwróciłem się do pana prokuratora generalnego Szeremeta, również na portalu Niezależnej, z następującymi pytaniami, chociaż to nie jest skończony katalog tych pytań. Na przykład, dlaczego rząd RP nie przeciwdziała pełzającej resowietyzacji, rekomunizacji w Polsce, nie demontując symboli komunistycznych związanych z tym zbrodniczym systemem, a muszą to czynić obywatele? To nie jest tylko Stocznia Lenin, bo to jest pomnik w Nowym Sączu, bo to jest pomnik Czwórki w Warszawie i to jest szereg ulic wielu miast w spadku po PRL-u. Drugie pytanie. Czy obywatele Polski płacą podatki na rząd RP i prokuraturę, by państwo broniło interesów rosyjskich zamiast narodowych? Trzecie. Czy prokuraturze znane są zbrodnie Lenina? Czwarte. Czy nazwisko i zbrodnicza działalność Lenina są pod ochroną III Rzeczypospolitej? Piąte. Czy prokuratura nie wie, że miejsce tej bolszewickiej świętości nazywa się Moskwa, a nie Gdańsk? Szóste. Dlaczego nie prowadzi się śledztwa wobec pana Adamowicza za promocję komunistycznych symboli niezgodną z Konstytucją Polski i niezgodną również z kodeksem karnym? Czy usuwanie znaków promujących idee komunistyczne jest działalnością szkodliwą czy użyteczną? Czyje dobra zostały w końcu naruszone według prokuratury po usunięciu imienia tej zbrodniczej kanalii? Polaków czy komunistów? Dlaczego obecne w trakcie likwidacji Lenina w Stoczni Gdańskiej zarówno Policja Państwowa, jak i Straż Miejska nie reagowały i nie uchroniły relikwii pana Adamowicza? Kto imiennie prowadzi śledztwo przeciw członkom Komisji Krajowej NS Solidarność? I wreszcie, jak długo pozostałe znajdujące się na polskiej ziemi świętości, które wcześniej wymieniłem, świętości komunizmu, będą urągały i znieważały uczucia Polaków? Dziękuję. Poproszony o komentarz do transparentu z Wielkiego Marszu Obudź się Polsko, gdzie jest, myślę, ujęte to, co się dzieje w kraju. Czytam, cytuję: zdrajcy, sługusy Moskwy, naród po was przyjdzie, nie zdążycie przeskoczyć ogrodzenia ambasady rosyjskiej. Muszę powiedzieć, że cieszę się, że również widziałem inny transparent. Módlmy się, aby naród ich nie powywieszał. Proszę nie lekceważyć głosu polskiej ulicy, polskiej, nieujarzmionej nigdy Warszawy.